Jego sława to żart, książę błazna jest wart. Złoto toczy się w krąg, z rąk do rąk, z rąk do rąk. I teraz
Szanowni Państwo, stuka nam 60. Oczywiście nie chodzi o PESEL, nie chodzi o wiek. Wszyscy jak tu jesteśmy, jesteśmy piękni i młodzi. Chodzi o naszą serię operetkowych koncertów. 60. Państwo to sobie wyobrażają. Po raz 60. naszych artystów zaprosimy już niebawem. A dzisiaj w naszym studio pani Agnieszka Wawrzyniak, pan Bartosz Kuczyk, artyści, którzy chyba najbardziej nam się kojarzą z tymi koncertami, którzy chyba najczęściej nas odwiedzali. No i w związku z tym poprosimy o garść wspomnień. Jak to się zaczynało, pamiętacie?
To może ja, dlatego że to była taka sytuacja, że Ola Kamińska, no, chyba jedna z najbardziej rozpoznawalnych i lubianych w Obornikach postaci, wielka wielbicielka Teatru Muzycznego w Poznaniu, przede wszystkim gatunku operetkowego, przyjeżdżała do Teatru Muzycznego. Potrafiła przyjechać 3 albo 4 razy w tygodniu na ten sam spektakl i kiedyś, ja wówczas pracowałem w teatrze w dziale marketingu również i weszła do tego mojego biura. Już to był taki moment, już byliśmy na ty, bo Ola tak często przyjeżdżała, że już po prostu no, nie wypadało się nie znać i mówi: słuchaj, czy ja mogłabym spróbować taki koncert jeden zrobić w Obornikach? Ja mówię, oczywiście, spróbuj, ale jakie warunki? Ja mówię, wiesz co, to zróbmy inaczej, to spróbuj to zorganizować, a potem będziemy się zastanawiać nad warunkami. No i Ola powiedziała, że po kilku dniach zadzwoniła, powiedziała, że jest taki pomysł, żeby to zorganizować w bibliotece. Czy to możliwe? Tak, możliwe, nie ma sprawy. Jakby na tym poprzestaliśmy w tej rozmowie i tylko była taka sytuacja, że uzgodniliśmy termin. No jak przyszło co do czego, to tylko była kwestia, żebyśmy przywieźli swoje nagłośnienie. I kiedy przyjechaliśmy tutaj do biblioteki, to był pierwszy koncert, był w bibliotece. Weszliśmy do tej biblioteki, rozstawiliśmy sprzęt, ja zobacz, popatrzyłem na tą salę, mówię sobie, a przyjdzie z 40-50 osób, dobra, w porządku. Więc jak weszliśmy wyszliśmy z tej garderoby, którą była kuchnia, to ja miałem takie wrażenie, że gdyby tam wszedł jakikolwiek strażak albo inny służbista, to ten koncert by się nie rozpoczął.
Żadne standardy nie zostały zachowane.
Oficjalnie możemy powiedzieć, że prawie się udało je zachować. To było niesamowite wrażenie, bo ludzi było po prostu jakaś niewyobrażalna ilość była tych ludzi, jak na taką małą przestrzeń. No i tak to się zaczęło.
I tak się zaczęło. I trwa do dziś, lat już prawie 20. Na czym to polega? Czy obornicka publiczność jest jakaś szczególna? Czy wszędzie tak jest? Czy to geniusz Oli?
Czy Państwo mają szczególny sentyment do nas?
Nie, no oczywiście, że mamy szczególne sentymenty do państwa, ale publiczność obornicka to jest bardzo wyszukana publiczność.
Tak przypuszczamy.
Ona jest naprawdę bardzo dobrze wychowana na bardzo dobrych sztukach. Ja już nie mówię, że z Teatru Muzycznego w Poznaniu <laughs> czerpali swoje inspiracje, ale czasami opowiada się, że publiczność, odbiorcy na przykład w La Scali są dokładnie tacy, na ile zaprezentują się artyści. I dla mnie publiczność obornicka, nie żartuję, jest dokładnie taka. Nie mają, znaczy mogą mieć swoich ulubionych artystów, na których chętnie przychodzą, albo by przyszli, jeżeli bywają rzadko. Niemniej brawa są zawsze adekwatne do tego, co zaprezentujemy. I nie jest tak, że jak na początku komuś nie wyszło, to do końca biją małe brawa. Po prostu naprawdę się na tym znają i słychać to serce i wrażliwość. No tak po prostu jest.
Publiczność obornicka jak publiczność w La Scali. To było piękne, to zapamiętamy.
Tak.
Szanowni Państwo, skoro piosenka Wielka Sława to żart, to taka kwintesencja, czy to clue tych koncertów, no to nie może tej piosenki zabraknąć w trakcie naszej rozmowy. I tu eksperyment. Nasi artyści wykonywali ją milion razy na scenie, ale przypuszczam, że jeszcze nigdy nie wykonali tej piosenki przy stoliku. Jesteśmy w TV Kameralna, no to posłuchają teraz Państwo kameralnego wariantu piosenki Wielka Sława to żart. Da radę?
No właśnie, tak znaczy, jeśli tutaj mogę tylko...
A mamy razem śpiewać?
Jeśli mogę panu dyrektorowi wejść słowo odnośnie tego, czy to jest pierwszy raz przy stoliku, to powiedzmy pomińmy to milczeniem.
Nie ma sprawy.
Ale spróbujemy. Na pewno pierwszy raz w tak eleganckim towarzystwie. O, tak.
Przy tak eleganckiej zastawie.
Dokładnie.
Tak jest.
A zatem?
Rodowód mój spod znaku lwa, w herbie moim wiatry dwa. Dziś sługa, jutro jaśnie pan, lecz duch przekory wciąż ten sam. Alchemik szczęścia, fałszerz kart, połykacz ognia, tynfa wart, szarlatan i zaklinacz wężów, dostawca rogów zacnych mężów. Czarodziej tonów, żongler słów na wozie, raz pod wozem znów. Kto wygra na arenach świata, pogromca czy też dyplomata, lecz na sławę ani złota, diabelska sprzyja mi ochota. A wielka sława to żart, Książę błazna jest wart, złoto toczy się w krąg, z rąk do rąk, z rąk do rąk.
Drodzy Państwo, gafy, wpadki, wtopy, poślizgi, porażki. Było coś takiego? 59 koncertów.
Nie, w Obornikach nigdy.
A oczywiście, że było.
Co pamiętamy?
Ja pamiętam, jak rzuciłem się z motyką na słońce pod tytułem Lubię wracać tam, gdzie byłem już i byłem święcie przekonany, że się tego nauczyłem. A przyznam, że nie należę do kategorii, która się długo uczy. Raczej należę do kategorii, która się szybko upewnia, że już umie. I najlepsze było to, że nie pamiętam tytułu tego koncertu, ale pamiętam, że ten utwór to w ogóle była jakby taki, ten utwór miał być nawiązaniem do tego tytułu. Ten utwór miał być jak gdyby takim, nawet nie spinać, on właśnie miał być takim otwarciem dla tematu.
Spinać wszystko. Finał.
No i zaczynam to śpiewać, zaczynam śpiewać i po prostu czuję, że dochodzę do tego momentu, gdzie dalej jest druga kartka, ale tam już jest biało. A wiedziałem, że teraz się dopiero zaczną schody, bo to jest szybki refren. W związku z powyższym dzisiaj mógłbym to zaśpiewać od tyłu do przodu, ale wtedy nie. Powiem szczerze, że to była walka z materią taka dosyć... Widziałem tak publiczność z racji tego, że to już był ten moment, że publiczność już mi wybaczała parę rzeczy, w związku z czym oni wiedzieli, że ja się mylę. Ja wiedziałem, że oni wiedzą, że się mylę. To były najdłuższe chyba sekundy na scenie, jedne z dłuższych, jakie pamiętam w swojej karierze. No i to chyba była największa wyspa skarbów w moim wydaniu. Ale taka bardzo konkretna.
A, Pani Agnieszko?
To ja miałam taki, tylko właśnie nie wiem, czy to było w Obornikach, wydaje mi się, że też. Miałam taki moment kilku koncertów pod rząd. Wychodzę do Fiołka z Montmartru, Karamboliny.
Mhm.
Wychodzę i słyszę akompaniament, on sobie leci i ja płaczę ze śmiechu. Schodzę. Drugi raz. Wychodzę, to samo. Aż w końcu, nie wiem, bo Bartek mi podpowiedział pierwsze słowa. Mówię, no bardzo Państwa przepraszam. Jakoś zaśpiewałam, ale to z jakością nie mylić.
Ja jeszcze, jeżeli na przykład padło pytanie o taki najgrubszy numer, jaki tutaj zrobiliśmy. Ja zrobiłem z Wiesiem Paprzyckim do spółki.
Mhm.
Wydawało się, że nie ma nikogo i niczego, co jest w stanie Anię Bajerską i Jarka Patyckiego wybić z rytmu.
I że ludziom z takim doświadczeniem, takim talentem, taką klasą sceniczną, bo tu by można było po prostu wymieniać, jeśli chodzi o Anię i Jarka, to obojętnie,
Tak.
No, komplementy.
ile by się tych komplementów nie powiedziało, to jest i tak za mało. I oni wyszli tutaj do utworu, tego nie zapomnę, Jerzego Lawiny Świętochowskiego pod tytułem Morze.
Ojejku, tak.
I stali na proscenium, a my z kolegą Paprzyckim, ponieważ byliśmy tuż po utworze Gdybym ja miał cztery nogi, gdzie Wiesiu na tyle znakomicie imituje pijanego wykonawcę, że pamiętam, że na jednym z koncertów plenerowych, jak wystartował do niego ochroniarz, i to było naprawdę, on zaczął śpiewać, a ochroniarz: idziemy, idziemy, i ochroniarz znalazł się na scenie i go z tej sceny sprowadzał, a Wiesiu mówi, ale ja tu gram.
A to było krótko. Idziemy, idziemy, idziemy.
Mówi, dobra, dobra, dobra. W każdym razie Ania z Jarkiem zaczęli śpiewać ten piękny, skądinąd piękny, miłosny duet. I śpiewają, oni go uroczo śpiewają. I śpiewali go z przodu, a ja patrzę na Wiesia, mówię, Wiesiu, chodź z tyłu, dorobimy do tego morza, przecież nad morzem muszą latać mewy. Ja nie wiem, co nam strzeliło do głowy. Przeszliśmy za horyzontem i we dwójkę, jak takie dwa, za przeproszeniem, barany, bo to inaczej tego nie można określić, załączyły nam się takie skrzydełka i smutne minki i tak żeśmy przefrunęli z lewej do prawej. I pamiętam tylko, ludzie zaczęli bić brawo i się śmiać, nie w ogóle nie było tam się z czego śmiać.
Tak, nie, absolutnie.
Więc Ania taka lekka konsternacja, Jarek się odwrócił, jak nas zobaczył, to tylko w drodze powrotu trzymał Anię za rękę i mówi, nie odwracaj się.
Trzymał Anię, trzymał, żeby się wróciła.
<laughs> Oni śpiewali twardo, a my twardo przefruwaliśmy tam za tym i tym. Ale Jarek, pamiętam, że wtedy jak zszedł ze sceny, to się rozpłakał ze śmiechu i powiedział, że mówi nie, że mówi nie, to coś takiego to się nie zdarzyło.
Mistrzostwo.
Także było to trochę, było różnych cudów. Ale właśnie dokończę, że było dlatego, że tu sobie można, to jest publiczność obornicka, to jest taka bardzo cienka nić, że tu można bardzo ostro wariować i doginać pewne rzeczy, i żartować, i iść no, po takiej lekkiej bandzie, i wrzucać zaczepki do Oli. Wszystkim się to podoba, bo każdy czeka, kiedy ja w końcu z nią wejdę w jakiś dialog. Ale trzeba znać tą granicę, której nie wolno przekroczyć, to jest raz, a po drugie, to się trochę zachowuje jak taka sinusoida, to znaczy ile ja dociągnę, powiedzmy, tej humoreski, żeby było najweselej, to musi wrócić, musi tyle samo pięknej muzyki, elegancji, szacunku, kostiumu i tak dalej. I to tak to tutaj jest.
Mhm. Szanowni Państwo, poprzednią piosenkę wybrałem ja. Tym razem kolejną kameralną wersję zaproponuje pani Agnieszka.
To ja poproszę o pieśń Kocham go Franciszka Lehara.
Ja kocham go. Kocham go, ja kocham go, niech każdy wie, że jestem zakochana. Kto przewidział to, że miłość ta zawładnie mną? Pragnę śmiać się i śpiewać i tańczyć, aby ukryć swój miłosny szał. Bo ja kocham go mocno tak, pięknie tak.
Bardzo dziękujemy.
A my teraz kulturalnie zrobimy.
Tak. <laughs>
Pani Agnieszko, stroje. Ile razy przebierała się Pani na deskach naszego Domu Kultury?
Myślę, że przebierałam się z kilkaset razy, ponieważ zdarzało się na pierwszych koncertach, nie było takiej możliwości i pamiętam, że byłam w jednej góra dwóch sukienkach, w dwóch kostiumach.
A rekordowa ilość?
Natomiast rekordowa, jeśli przyjeżdżałam z Bartoszem Kuczykiem i był to powiedzmy koncert między 22, 24, 26 utworów, to potrafiłam mieć 12 sukienek i przebierałam się sama.
Proszę Państwa.
Tak.
I teraz powinno paść drugie pytanie, kto to przyniósł i kto to wyniósł z powrotem do samochodu.
<laughs> Dziękuję bardzo.
Specjalne służby.
Tak, oczywiście.
Dziękuję bardzo. <laughs> Tak.
Specjalne służby. Niezapomniane koncerty. Śpiewaliście różny repertuar. Były kolendy, był klasyczny repertuar operetkowy. Wychodziliście również poza ten kanon. Co wykonywaliście chętnie, czego, no, co mniej chętnie, czego nie lubiliście po prostu.
To jest bardzo trudne pytanie.
Tym bardziej, że pani <clears throat> dyrektor, proszę pamiętać o tym, że ten reportaż obejrzy Ola, tak?
Ryzykowne miejsce.
I to jest sytuacja ciężka, żeby powiedzieć, czego patowa,
Patowa.
Będziemy autoryzować.
czego nie lubiliśmy. Ja myślę, że były takie koncerty inaczej. Są takie pozycje, które ja pamiętam, które dla nas wymagały olbrzymiego zaangażowania jakby czasowego i na pewno takim tytułem było Od Straussa do Walca, bo ten koncert został w zasadzie wykonany tylko u was i może jeszcze gdzieś dwa razy, ale okazało się, że jak gdyby, że to było coś takiego, co już wykraczało Tu w Obornikach się to przyjęło bardzo dobrze, ale wielu naszych kontrahentów, kiedy czytało opis tego, wychodziło z założenia, że no nie, no że to jest o jeden most za daleko. Ja myślę, że nie, bo chyba nikt przedtem czegoś takiego nie zrobił, bo może przypomnę, że był to koncert, podczas którego do różnych utworów Johanna Straussa, przede wszystkim do walca nad pięknym Modrym Dunajem, do walca, z tego co pamiętam, do walca cesarskiego, zresztą idąc tropem spektaklu Król Walca. Częściowo my, częściowo ja, każdy z nas dopisywał tekst i te walce były śpiewane, a pary baletowe kreowały te walce.
Czym nas Państwo zaskoczą na 60. koncercie?
Bo te rozmowy się już rozpoczęły, tak? I teraz zaczynamy się zastanawiać nad tym, jaką to ma mieć formułę, tak? No bo gdyby teraz mieli przyjechać wszyscy, którzy tutaj występowali, to musielibyśmy do garderoby dostawić jeszcze przegubowiec, <clears throat> bo byśmy się tu nie zmieścili.
To byłoby trudne.
Nie do końca jeszcze wiem, jaki będzie klucz tego. No, mniej więcej wiem, kto to poprowadzi, natomiast jeśli chodzi o samo... Ja powiem tak, ja jestem przeciwnikiem takiej formuły, która zresztą u nas w Polsce jest bardzo popularna, że nagle siada taka galeria ludzi i mówi ktoś: Krysiu, a pamiętasz 17 lat temu, 13 marca to było, pamiętasz, o 20:45, jak się otworzyło okno na trzecim piętrze w garderobie, to tam przyfrunął gołąbek, pamiętasz? Tak, tak, Janku, oczywiście pamiętam, on miał białe skrzydła i czerwoną czapeczkę. Nie wiem, ja tego nie, jakby mnie to nie przekonuje. Ja myślę, że jeżeli mamy się pokazać po raz 60, to raczej pokażmy, że po raz 60 potrafimy czymś zaskoczyć, a przynajmniej nie róbmy z tego, że tak powiem, orderowni, tak? Że teraz to już wszyscy jesteśmy tak zasłużeni i wszyscyśmy się tak naśpiewali i naoglądali i naznali, że po prostu wszyscy stańmy i teraz sobie powiedzmy hura. Nie, ja tego tak nie widzę. Ja uważam, że powinno być no tak trochę po mojemu, czyli tak jak zawsze, trochę z jakimś takim lekkim wariactwem w głowie.
Czekamy w napięciu. 60. koncert już niebawem. Dziękujemy serdecznie.
Ale ja bym jeszcze...
Ale pozostała jeszcze piosenka na finał.
Ale przed piosenką na finał to ja muszę powiedzieć jedną rzecz, że bo musimy się tutaj pokłonić tej sprawie, że nie byłoby tych 60 koncertów, gdyby nie było tego pierwszego koncertu, a przede wszystkim gdyby nie było Oli, tak? Bo W moim odczuciu Ola jest osobą, której kiedyś za, nie wiem, 20, 40 czy 50 lat ktoś wpadnie na pomysł, żeby postawić pomnik, ale taki pomnik, on oczywiście mnie udusi za te słowa, ale ja tak myślę, że pojęcie animatora kultury takiego z krwi i kości, tak? Człowieka, który poświęca swój czas, swoje pieniądze, swoje kontakty, który chce, bo to Ola nas wszystkich zaraziła tym w Obornikach, tak? Nie czarujmy się.
Poczucie misji.
Poczucie misji, które zostało zrealizowane, no jeżeli byśmy przyjęli, że średnio na koncercie było 250 osób, tak? A było tych koncertów 60, to ja z matematyki jestem słaby, ale tak mi coś wychodzi, że tak pół stadionu, że każdy oborniczanin przynajmniej raz na tym naszym koncercie był, tak?
Zdecydowanie tak.
Więc to jest coś, co sobie trzeba jasno powiedzieć. To jest osoba, która poświęciła mnóstwo życia, mnóstwo czasu, mnóstwo pasji. To, że czasami jest no, bardzo delikatnie rzecz ujmując trudna.
Szorstka. Szorstka przyjaźń.
Z ust mi pan to wyjął po prostu, to jest jedno, ale to wynika z wielkiego serca i to wynika z zaangażowania, tak? I często gdyby nie to ten jej słowotok telefoniczny, który no czasami rozwierca mózg, ale ona ma rację. Ona ma rację, bo jest ktoś, kto musi od czasu do czasu wpłynąć na to towarzystwo, że no jednak trzeba zrobić to, czy tamto, czy tak, czy inaczej. Czy sposób, w jaki ona to argumentuje, a przede wszystkim artykułuje te swoje wypowiedzi, to już jest zupełnie inna sprawa, ale ja myślę, że my właśnie jadąc dzisiaj tutaj rozmawialiśmy na ten temat, że można chyba wysnuć taką tezę, może bardzo śmiałą, ale ja ją jestem gotów bronić, że to Ola nauczyła Oborniki chodzić na koncerty w Obornickim Ośrodku Kultury, tak?
Jest skuteczna.
Czas na finał.
Tak. O. Usta milczą, dusza śpiewa, kochaj mnie. Bez miłości świat nic nie wart, kochaj mnie.
Cały świat dookoła tą miłością tchnie. Mnie jednego tylko trzeba, kochaj mnie.
Usta milczą, dusza śpiewa, kochaj mnie. Bez miłości świat nic nie wart, kochaj mnie. Cały świat dokoła tą miłością tchnie. Wszystko mówi mi, że ty kochasz mnie.
Troszeczkę sercu wstyd, że bije w walca rytm i szumi walca we krwi, nie ma nic, jedynie ty. Sercu nie potrzeba słów, uściskiem dłoni do mnie mów. Już starczy, już się wie, że kochasz mnie.
I Państwo z nami.
Kochaj mnie. Cały świat dokoła tą miłością tchnie. Wszystko mówi mi, że ty kochasz mnie.